Yo, yo, widzowie, dzień dobry. I dzisiaj robimy live odcinek, ale to będzie bardzo króciutki odcinek. No i dzisiaj gramy w w, w, w mega ukrycie i szukanie. I, i zakończymy po jednej rundzie, bo nie chcę takiego długiego robić na pierwszy raz. Ale na bank obiecuję wam, że z głosem będzie filmik. Nie wiem kiedy będzie. No w tej grze różne takie rzeczy robić. W tej grze. Jak będzie taka muzyka. Ale chyba to nie jest kogoś muzyka. Nie, chyba nie. Ale w ogóle wam powiem. Zapraszam was na początek do subskrybowania mojego kanału wraz z dzwoneczkiem. Nie miną was żadne filmy. I filmy dwa pod rząd będą. Jutro na bank się pojawi film. Nie wiem o której jeszcze. Ale na kwitę o dziesiątej chyba trzydzieści stworzę mój film. W z dziewięć dziewięć. dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. I z głosem pierwszy. Pierwszy raz stworzyłem mój kanał i zrobię tak, że jak będą hałasy, to ja nie nagram żadnych filmów. No. I ja. I ja. Widzicie? Trafiło się na mnie. Nie wiem, sam. No, no sam. Sam. Chyba w... Nie będę nawet gadać, nie będę przeklinać. Bo to jest niedobre i mnie mogą za to zbanować. A, i, a jak... A w Sylwestra, jak dobijemy piętnaście yy, tych subów, to zgłosi dwadzieścia, to z głosiczkiem nagram film pierwszy. Pierwszy film z głosem będzie. Nie wiem, jak to mi wyjdzie pierwszy live. Przepraszam. Nie wiem, jak to mi wyjdzie pierwszy ten live. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale po tej rundzie kończymy chyba. Jak się skończy. Znajdziemy wszystkich, koniec. Bo ja nie będę dłużej tu mm, ten czekać. I już wszystkich. I gdzieś.
Mówię, widzowie, no i więc wam zapraszam do subskrybowania kanału z dzwoneczkiem. No, taki króciutki teraz będzie na tą chwilę. Ale <coughs> przepraszam. Naprawdę. Moż, możliwe jutro będzie film. Ale to nie wiadomo. Jak on to nie wiadomo. Nie, no ja naprawdę nie znajdę wszystkich. Ale... I wpadłem tu. Wystraszę. Ja to kogoś wystraszę. Nie, jednak nic. Patrz, tu jest. Co? No i co? Ja tam nie doskoczę, w żadnym innym sposób nie umiem. Oni tak wysoko się spieli? Nie wiem jak. Oni to zrobili. Przyszło mi powiadomienie na tablecie jakieś. Patrz to. Mm, chyba już kończymy. No to pa, widzowie! Do jutra! Yo!